Witam, z tej strony Alex W. Dzisiaj przed sobą, jak widzicie, mam klocki Lego. Z tych klocków będziemy układać jakieś autko. Bez instrukcji, nigdzie nie mam instrukcji. Sam będę sobie składał autko. Próbowałem, skonstruowałem, no i teraz na nowo będzie. Na nowo, może inny mi się uda, może taki sam mi się uda. No to zaczynamy. Może najpierw bierzemy sobie ten i ten na to. Mam. Teraz druga kubka obok.
Przed nami Holender i Rosjanin, trochę hiszpańskiego wątku, jeśli Państwo rozpoznali tą linię melodyjną.
O. I
A przed nami spotkanie na papierze chyba teoretycznie najlepsze z tych pierwszych trzech. Tylko dzisiaj papież wielokrotnie zawodził.
taki, takie.
<laughs>
Tak, to jest ten problem z tym papierem, że czasami nie oddaje tego, co powinien, ale fakt, no Jermaine Bartone do niedawna jeszcze, przez ostatnie 3 lata on był rozstawiany w Mistrzostwach Świata.
Tak. I połączymy czarne
To był naprawdę zawodnik szerokiej czołówki.
klocki.
On grał już na dużych turniejach, nie tylko Mistrzostwa Świata, też Matchplay w tym roku również, no ale do tego matchplay zakwalifikował się trochę tylnymi drzwiami, to też będziemy opowiadać. Ale tak, no to był zawodnik szerokiej czołówki, trochę gorszy rok i będzie musiał się zmagać z gorszej lody.
Teraz może tak zrobimy.
No a rywal Borys Kolcow trochę nieprzewidywalny, potrafiący grać naprawdę dobrze, ale ten rok z kartą już PDC w turniejach Players Championship, no do zapomnienia, do zapomnienia, nie było tam dużo rzeczy, za które można byłoby Kolcow.
Trochę. Tak. Albo nie. Tak. I albo nie. Tak sobie to zrobimy.
Tak, były przebłyski, mowa tu o Rosjaninie, ale jednak ten rok absolutnie nie może on zapisać w swoich notatkach, jeśli takowe posiada, jako udany, ale potencjał jest na pewno, te przetarcie za nim.
I znowu połączymy takim czymś. Tak.
Zobaczymy, stać go na pewno tutaj na duże fragmenty tego spotkania na bardzo wysokim poziomie.
I tak.
Czy to wystarczy? Zobaczymy już za kilkadziesiąt minut.
Jak się domyślacie, wiecie, że telefonem nagrywam, więc ciężko mi jest.
Rozmawiał o Dartpela Arek Palowa, którego też będziecie mieli okazję usłyszeć. Tomek Brodko przeprowadził taką krótką rozmowę z Borysem Kolcowem, w której opowiadał, że jeśli chodzi o punktację, to u niego nie ma większych problemów.
Tak to zrobię.
Gorzej jest z dublami. Zobaczymy, czy rzeczywiście tak dziś będzie, że ta końcowa będzie dobra. Oby nie było problemów oczywiście z dublami. Że widzimy, o, rzeczywiście ma problemy z dublami, jest fajnie i potwierdziło się.
Tak. I
Nie no, życzymy mu jak najlepiej. Szanse na pewno na korzystny wynik ma.
jest.
Tak, to nie udało się jeszcze Kolcowowi Do innych zawodników dowieziemy, więc może
Mam. Udało się. Udało się tak. I teraz może damy
odpowiedni moment. Posiada na to papiery? Posiada.
na bok takie klocuszki.
<laughs> Trochę z niczego nam nagle wszedł ten mecz Borys Kolcow.
Tak.
130 punktów, potrójnej dwudziestki rzucał już w tym turnieju Golden Prize, ale teraz wielki rezultat na utrzymanie.
No i teraz tak. Nakładamy to na to. Może być. Tak. Będzie się to dobrze prezentować.
Ale żeby oczywiście nie poprzestać tylko na tym, zawodnik klasowy
Wciskamy.
To od razu widać.
I jest.
No to jest pierwsza 177 dzisiaj, tak? A obejrzeliśmy 10 setów. Więc to, o czym mówiliśmy, że to spotkanie na papierze wygląda najlepiej, no chyba nam się to potwierdza.
Jest.
Tutaj powinniśmy mieć szybki, dynamiczny mecz. Loty, które widzą taką sytuację po raz pierwszy, oczywiście ta trzecia lotka nie może być zaliczona, bo musi po prostu być wbita w tarczę, nie
Tak.
Więc za zero jest punktowana.
Czekajcie, bo tutaj problem.
Wracając do tego spotkania, no tu wskazuje wszystko na to, że będą fajne średnie.
Nie, to nie ten, tylko ten. Tak. Dobrze.
Panowie w tej chwili grają już 103 i 93 odpowiednio. Tak, to jest oczywiście mega początek, tutaj można jeszcze wszystko popsuć albo wszystko naprawić, ale wydaje mi się, że tu będzie fajnie.
Czekajcie. O! Jest, jest.
To, co my chyba z Kubą lubimy, że fajnie dynamicznie, tak?
O! Tak, na takim teście to zrobimy.
Jak nie pieszczą tych lotek, to na końcu grają 82, no to wtedy ciężko to i oglądać i ciężko nam
Na takim teście to zrobimy. No i teraz drugie.
przy takiej wielkiej dynamice jest tak szybka zmiana, że ja już zagadałem lega wygranego Holendra.
Bo ja, widzicie, tu mam dwie różne opony. O!
Lubimy dynamiczne mecze i przede wszystkim
Jest. I teraz wkładamy tak.
wyobrazić, że zmieni właśnie gotowy Kolcowowi maszyny ledwie się zbliża.
Na takiej zasadzie. O tak.
Trochę zwolnił Gerwin Wagnera, ale chyba jego
A druga opona nieco większa.
ale wszystko się rzeczywiście zgadza.
Nie mam innej.
A Kolcow serwuje tu nam naprawdę porządną paczkę punktacji, można powiedzieć.
Tak. O!
Gdyby ta
To się dobrze prezentuje.
taka, która była potrójną dwudziestką, no to już ta przewaga byłaby ogromna.
O!
Pierwszy licznik na razie tak sobie, tu mogło być ustawienie już finiszu.
I dobrze. Może tak to być. Tak.
Holender nie zyskał po tej kolejce za dużo. Zobaczymy, jak Kolcow sobie poradzi teraz.
Albo mam tak.
Nie wyobrażam sobie ustawień finiszu. Oczywiście, robię to. 84 do końca.
Tak, mam. I drugi też tak będzie.
Tego 80 nie zamknął, to może sobie myśleć, że do tarczy wróci.
Nie trafia singlowy 14.
Tylko że to wtedy jest tak zablokowane.
Nie mówił o singlach za łatwo.
Tego nie poruszył.
Czyli
Może specjalnie.
Popracował nad doublami. Jasne, single to szły.
Tak, dobrze.
No ale tak jak mógł przewidywać, trochę wiatr, no i po prostu do tarczy wróci, ale teraz już nie ma wymówek, teraz trzeba double 20.
Tak. Takie autko.
No można też double 10 oczywiście, to nie był mus, żeby rzucić double 20. Ale efekt taki jak miał być. I Kolcow utrzymuje swój licznik i prowadzi 2-1.
Mili panowie, tylko 60.
Tak to wygląda.
Kolcow wie, że jest ponowna szansa przed nim, żeby tutaj trochę odrobić punktów, a może nawet odskoczyć z nimi. Wystawił na 20, tylko 83 tarczy.
I co zrobić teraz z resztą? Może na wierzch? Albo nie, czekajcie. Tak.
Jest na zadowolony oczywiście z 9
Mam pomysł. I następny, tak. Na to.
No wiesz, no 150
I jeszcze jeden.
jest na tym etapie bardzo dobrze, tak? Kolcow musi rzucić tu 180, żeby punktami go wyprzedzać w ogóle, więc
I ostatni klocek.
no to nie jest doskonale wie, że będzie pierwszy przy zrobić.
Łączymy to z tym.
To jest tylko plan B.
Czyli niebieski.
Zakończyć lega i mamy
Czyli mega pojazd jakiś nie wyszedł. Może dla was, może nie.
Oczywiście sytuacja to znowu powraca, gdyby znowu rzucił maksa i byłaby jakaś presja.
Tu jest. Bo tu coś taka demolka jest.
Na becie również.
Tu jakaś demolka strasznie.
Kolcow jakby chciał powiedzieć, no to jest to, co miałem zrobić, potem zobaczył na licznik, spojrzał, 180 mina mu trochę zrzedła.
Totalna. Demolka. A, bo tak to nie może być.
Coś chyba nie dopatrzył, myślał, że wystawi.
A to się domknięte, ale się nie da.
Ale teraz jest, to ustawiony.
Bo tutaj to źle.
Mieć tylko jedną lotkę na środek.
No jak chciał mieć presję, to ma. Czerwony środek.
Albo nie, czekajcie, inaczej to zrobimy jeszcze. Tak.
Tak, to są
A może być też tak. Ale to wtedy musi być
A te lotki Borys Kolcow. No takie legi chcemy
to na obrocie.
Brawo, super. Szybki,
Albo czekajcie.
bardzo dobrze na dystansie.
To będzie tak, zwyczajnie.
Mistrzów świata. Przed nami chwila Przerwy i za kilka minut wracamy do tego spotkania.
Albo tu jeszcze jakiś jeden dołożymy. Jeden jeszcze jakiś miałem tu taki biały. O.
Coś mi dym cały czas mi się wydaje.
A?
Nie.
Tak? A zamknięty jest?
Coś chyba.
A zamknięty?
Co?
Czy jest jeszcze otwarty?
No ten komin cały otwarty jest, nie?
No to znowu.
No mi się wydaje, że tam coś takie białe leci, ale nie wiem.
No jak jest otwarty, to jest psów, nie? Wiatr wieje, to wszystko wymiotacze jest na ścianę.
To tak.
Sadzę.
Nie.
Tak, a tak. Dobra. Jest. Jest. Mamy to. Tego. Jest. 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 W przypadku do tego jeszcze jeden tu chyba jakiś był. Się zgubił mi. Gdzie ten? Jeszcze jeden jakiś też. O, może być, bo tutaj dobrakuje, żeby było dobrze. Jest. To chyba będzie film drugi z najdłuższych. O, HD lepszy się zrobi. Zrobi się lepszy HD. Zrobi. Jeszcze jakiś jeden, mówiłem, że szukam je. To tutaj gdzieś powinno być. Żeby to dopełnić. Powinno to gdzieś być. Bo widzicie, mam takie pudełko z Lego, dużo tego mam. Jak widzicie. Które klocki jeszcze na podłodze leżą. O! Takie to może być. Może być. I to pali się?
No wiatr, psów jest dobra.
O! To jest pojazd.
Paliłem też dawno, bo już nie.
To jest pojazd.
Jest za dużo.
Moi drodzy, jeszcze te takie inne trzeba gdzieś dołożyć.
Przerwa już za set także 1-0. Najbardziej secie, który oczywiście otwierał swoimi skoczkami Vatimena
Widzicie, cichutko. Jest cichutko.
przed przerwą. No to poziom, jaki trzeba obserwować, szczególnie w tej pierwszej rundzie, już naprawdę wymagamy
O. Telefon jest prawie rozładowany już. Więc muszę szybciutko się z tym uwinąć.
I tak, no szybki dart,
Tu później dopniemy, nie ma czasu, nie ma czasu.
dobre liczby, 91,40 Kolcow, 91,37 Wattimena, double 60%, 50%.
Kaloguszyn. 8, tak.
Na razie ale naprawdę poziom bardzo fajny.
To się.
130 strzelił Korcow, Wattimena 57. Na pewno długo czekamy.